Z ławek. Jeżeli są opiekunowie tych grup, to ja będę jeszcze ich podejdę teraz. Zapraszam opiekunów również grup z gimnazjum. Taka prośba. Po zakończeniu mszy świętej wszystkie dzieci, które będą kolędowały, niech zostaną na chwilkę. Także opiekunowie, tutaj pewne rzeczy jeszcze mam do załatwienia. Teraz poprosimy księdza proboszcza o błogosławieństwo, o uroczyste rozesłanie kolędników misyjnych.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, pobłogosław te dzieci, które jako kolędnicy misyjni pragną z radością głosić wieść o narodzeniu Twojego Syna. Niech zaniosą Twoje błogosławieństwo do wszystkich domów naszej parafii, a dla tych, którzy je przyjmą, niech staną, stanie się ono źródłem <clears throat> otwarcia na ludzi nieznających Ewangelii. Niech uwrażliwiają nasze serca na potrzeby dzieci, które Ciebie nie znają, żyjąc w nędzy duchowej i materialnej. Niech to kolędowanie zbliży nas wszystkich do Chrystusa i przez to przyczyni się do poznania Twojej miłości przez dzieci z Republiki Konga, Demokratycznej Republiki Konga, Republiki Środkowoafrykańskiej, Kamerunu, Brazylii, Peru i Boliwii. Prosimy Cię o to przez Twojego nowonarodzonego Syna. Amen.